A dzisiaj Squid Game dwa.
Ale w prawdziwym życiu.
E, trzy.
No, dla mnie, dla ciebie i dla Pipi. Gdzie Pipi?
Gwiazdo, ja wiem, że ty byłaś w tym fatalna, ale proszę, <laughs> nie jest dla ciebie. Naszych zawodników mamy z powrotem. Ej, tu nie ma napisanej godziny, więc dobra, zacznijmy od tego. Tu trzeba napisać chyba datę, czy... Nie, tu był numer, pod który się dzwoni.
No numer.
Ten, widzowie, będzie poprowadzony troszeczkę inaczej, ponieważ teraz obejrzałam cały sezon drugi. Dlatego gry, które będziemy dzisiaj wykonywać, będą związane właśnie z nim. Jeśli uważacie, że dam radę przejść całość, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a jeśli uważacie, że to będzie porażka, napiszcie
Nagrodą będzie... Co będzie nagrodą?
no to co w filmie? Zawodnicy patrzyli, ile pieniędzy zbierze się w świni, więc mamy świnkę mufinkę, <laughs> skarbonkę, w której będzie po każdej konkurencji dokładana kwota. A kwotę zamówiłam na internecie.
To jest.
Zaraz zobaczysz, bo to jest genialne.
Ci pieniądze.
Patrz, ale one są Sanrio, to jest Hello Kitty, to jest Pompuś, My Melody. Ej, one są naprawdę bajkowe. Kuromi! A ty też? A, wiem, panienka to chyba Hello Kitty by chciała, tak? No chyba tak.
Dawaj kasę, lamusie.
Będziemy po każdej konkurencji właśnie wrzucać pieniążek do skarbonki.
Świnki skarbonki. Mmm, smakowita świnka, ale bym cię zjadła.
Pipi, nie jemy nagrody. Dopiero jak ją wygrasz, możesz zrobić z nią co chcesz.
Co chcę?
Pipi nie wygra, nie ma szans. Po ostatnim odcinku, który macie tutaj, no nie poszło jej za specjalnie, ale dobra, mamy dużo banknotów, więc zaczynamy od pierwszej konkurencji. I ponieważ na ostatnim filmie graliśmy już w czerwone-zielone, to stwierdziłam, że nasz pojedynek zaczniemy od tego... Dobra, nic nie widzę. <laughs> Tego, tak, Pipi. Zamówiłam właśnie te kamienie, w których oni chodzili w kółko. I jeden z nich miał właśnie za zadanie je strącić. Z czego to jest wykonane? Plastik.
Plastik.
Mamy dwa kamienie i trzeba będzie je strącić. Ja bym ustawiła go tu, a ja będę musiała stać do tej linii.
Przez cały pokój, a nie.
Sądzę, że to było w takiej odległości, ale wypadałoby...
Dobra, cofnijmy.
Dobra, pieniążka. Zrobimy linię.
Coś mi się zdaje, widzowie, że muffinka prędzej upadnie na twarz niż trafi to.
Dzięki. Tak?
No, jakoś tak.
Aj! Szybko!
Minus punkt.
Pipi, to moje!
<laughs> Pipi.
<laughs> Chciałam je ukraść. Jest! Udało się! No dobra, Kitek, twoja kolej.
Za łatwo ci poszło, za łatwo ci poszło.
Tylko we mnie tego nie weź.
Jest tak?
Eee, Pipi, to nie dla ciebie. No biegnij, ty musisz po to biegnąć.
To powinniśmy być nogami spięci.
Dobrze, to bądź z Pipi spięty. Wow, za drugim też dobra. Pipi, dajesz jej. O, o. Dawaj. Pipi, proszę cię, nie możesz odpaść. Nie teraz.
Znudziła mnie ta gra.
Dobrze, nie jesteśmy z Pipi w drużynie.
Byśmy musieli być łapkami związani.
Jako że wszyscy zawodnicy przeszli dalej, Pipi ma fory, to dodajemy do naszej świni banknoty. Nic nie widzę, okej, dobra.
A nie dałoby rady z prawdziwego twojego portfela wrzucać tych banknotów?
Nie. Tak jak pamiętacie, ostatnio nie wyszły nam te ciastka, więc ostatecznie nie udało nam się do końca zrobić tego zadania. Dlatego teraz mamy prawdziwe ciasteczka ze Squid Game.
Znaczy, no nie są prawdziwe.
No i do nich jest nitka do zębów zamiast tego patyczka, więc weźmiemy po prostu wykałaczkę, każdy z nas wylosuje. W jednym opakowaniu są cztery kształty, więc po prostu ja wylosuję jeden, Kitek jeden i miejmy nadzieję, że nie trafimy na parasol. Patyczek dla ciebie, igiełka, igiełka dla mnie. No i dobra, losujemy. Losuj, nie podglądaj!
No trzeba sobie pomóc trochę. Biorę tego, bo widziałem, co ma.
Wiesz? I ja O Boże, nie!
Ko ja mam...
Ej, ja nie zrobię kółka. Mi się na shortsie udało, ale trójkąt.
Jak to nie?
Ty nie możesz uszkodzić niczego.
Mamy...
Trzy. Ej, ty już zacząłeś, to się nie liczy.
No tak, to ostatni ten będzie musiał to zjeść.
Z chęcią.
Żartuję, oczywiście ja to zjem.
One smakują inaczej niż te, które my robiliśmy. Nasze smakowały po prostu takim karmelem słonym.
To są chipsy serowe bardziej.
A nie, one mi się kojarzą po prostu z herbatnikami, no.
Serowe.
Nie, ja tu nie czuję sera.
Ty już, jak ty tak szybko to robisz?
Ja chcę wygrać, przeżyć.
Bo sobie...
Skończone! Wygrałam. Nie!
No złamała mi się ten mi!
No. Weź moją.
Nie, ty działaś specjalnie oszukałaś mnie.
Mhm. Kitek nie umie przegrywać. Jej!
Też dam radę.
Pip, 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 pip.
Przestań kłamać, jeszcze mam mi minimum dziesięć minut.
Tak, tak, tak.
Proszę bardzo. He? I co?
Wow, przeżyliśmy. Smacznego. Dobra.
Hmm?
A, bo ja miałam to wyciąć. Hmm, no trudno, <laughs> zjem sobie dokładkę.
Ponieważ nasz zawodnik sobie je. Nasza wygrana oczywiście pompusiowa i badbadsowa. Proszę bardzo.
Ja mogę więcej zjeść ciasteczek.
Nie pipi, ty nie jesz ciasteczek.
Widzowie, mamy przypał. Chciałem kupić od razu gotowe te złożone kartki, bo ostatnio nam nie wyszło.
Tak, ja mówiłam mu, że nie.
Ja je kupiłem dziewięć złotych.
Jak to? Je, stop. Mi wyszły. dziewięć złotych Kitek dostał za dwie kartki.
Za kartki.
I instrukcję, którą z internetu jest.
Nie, to są więcej. To są czte- cztery kartki tu są. Przestań kłamać!
Wow. Ponieważ ciasteczka mamy z głowy, zielone, czerwone już było. Teraz pora na danjo. Najgorsze jest to, że niezbyt rozumiem zasady.
Rzucasz, łapiesz, rzucasz, łapiesz, rzucasz, łapiesz, pyk, rzucasz, łapiesz, tak.
Słuchajcie, gra w gongi jest strasznie ciężka. Mieliśmy właśnie takie gongi. Ciekawe, czy to faktycznie jest u nich tak popularne w Korei do grania.
Nie wiem, może, może kiedyś było, może nie, może zabawa za dzieciaka.
Może. Tak jak u nas skakanie przez gumę.
No.
Jeśli dobrze zrozumiałam z tego filmiku, bo w sumie patrząc się na to w serialu, ja tak patrzyłam, patrzyłam i nie ogarniałam. I się nie dziwię, że nie ogarniałam, bo to jest strasznie ciężkie. Najpierw chyba wyrzucamy. Podrzucając, łapiemy i podrzucamy. O Boże, to będzie straszne.
Łapiesz kolejnego, dobra, to ja mogę spróbować. Chcesz?
Poczekaj, ja pierwsza.
Rzucasz, łapiesz inną...
A, ja tak nie mam koordynacji ręka-oko.
<laughs> Koordynacja ręka, ręka chyba.
Czekaj. Nie, wyżej muszę, wyżej.
No tak.
Wow, wow, prawie było.
No tak, super.
Nie!
Pipi, weź się za mamę, bo mama nie ogarnia. Ja nie chcę tu być.
Żeby mi się jedno udało, czekaj.
To chyba to najprostsze, tak?
A, wow, nie, no weź.
Może ja spróbuję.
No i dobra, Kitek, pokaż się, bo jesteś taki pewny siebie.
Ach. Dobra. Chodzi o to, że muszę pojedynczo zawsze zbierać, tak?
Tak.
Każdą jeden, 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 jeden. Dobra.
Tak, a później jak zbierzesz wszystkie, to wtedy po dwa.
Wyrzucam, żeby mieć jakby chyba odległość też, bo chodzi o to, żeby była pewnie odległość. I teraz tak. Biorę jeden, podrzucam i łapę tak.
Tak, i podrzucasz i... Co?
Teraz znowu podrzucam.
Jeden. O! A, widzisz? To nie jest takie łatwe.
Ja czekaj, jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz. Biorę jeden, podrzucam łapę tak. Podrzucam łapę tak.
Co?
Podrzucam łapę... Aj, prawie. Jeszcze raz.
No.
Podrzucam łapę tak. Podrzucam łapę tak.
Boże.
Podrzucam... A, nie!
<gasps> Najgorzej tam wpadło.
Słuchajcie, najważniejsze to jest tak.
Ja też chciałam spróbować.
Tak. Jeden!
No cóż, widzowie, jak na pierwszy raz chyba nie było źle, ale szczerze byłam pewniejsza, że to jest łatwiejsze.
Nie, no co ty, jak ja to widziałem, to to obkręcenie ręki, to to jest najgorsze, dawaj.
Ja nie mam. W ogóle to właśnie, no.
Tu... Co ty zrobiłaś?
No chciałam odkręcić, tak?
To robisz tylko tak, od razu, tak delikatnie.
Że, a, to ja nie umiem, co ty?
Żartujesz?
Uuu, dwa.
O, widzisz? Tak, żeby pomiędzy palcami rozłożyć palce jeszcze raz. Pewnie trzeba jeszcze to dobrze ułożyć w ręce.
Pewnie tak.
Aj.
Dwa, ale to i tak dobrze. Pipi, skrecze!
Aj! Pipi, łap to! No zawsze dwa! Na dwie ręce!
Chociaż dwa.
Trzy. <laughs> No, mów...
To jest w ogóle inna gra w Daki, no bo my składaliśmy to z jednokolorowej, a to jest niby, że bierzesz dwukolorową. W każdym razie my spróbujemy to złożyć.
Nie, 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 to chyba źle zrobione. Dawaj, trzeba to złożyć po prostu.
No nie, to są jakieś, widzisz, linie zgięcia, więc możemy spróbować. Mamy po dwie kartki, więc może się uda, ale one też są sztywne.
Ale to każdą pojedynczo, czy jedną na drugą trzeba nałożyć?
Yy, nie, jedną na drugą, w sensie, że...
To jest specjalnie tak zrobione, żebyś widziała po prostu. Tak. Nie idzie nam za dobrze. Ej!
Pipi się bawi.
Pipi! Pipi, wracaj tu z kuleczką!
Zawodniku, składaj!
Tak, no, widzicie jak to jest właśnie.
Mi się wydaje, że to trzeba naraz robić. Kitek mówi, że nie. Ja uważam, że naraz. Że tak.
Znaczy tak, ale z dwóch czerwonych powinnaś to złożyć.
Nie.
Tak.
Tak?
No oczywiście, że tak.
Nieważne.
Zabawa w kuleczkę. To szybciej potoczy kulkę wygrywa, prawda? Tu, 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 ru, tu, tu, ru.
I prawie skończyłam.
Poczekaj, bo patrzymy na Pipi z widzami. Bierz tą kulkę. Nope. Znudziło jej się. Oczywiście jak ją nagrywam, to jej się zawsze nudzi, co?
Prawie skończyłam. Dobra.
Mufinka!
No nie jest ładne, ale, ale nie jest złe.
Pokaż to.
Ale ciężkie jest.
Wow, ej. No bo to takie powinno być.
Oni mieli... Tak? Oni mieli takie ciężkie, a nie tak jak my na pierwszym filmie?
No, takie powinno być. Tak, tak, tak. Składaj.
Dobra.
<laughs> Mufinka, niepotrzebnie to pokolorowałaś, wiesz?
To jest najtwardsze. Nieważne, ładnie wygląda.
Nie, nie, niepotrzebnie. Powinno być niebieski i czerwony.
Ale my mieliśmy na ostatnim filmiku.
Nie, powinno być niebieski i czerwony. Rozumiesz?
Nie mogę tego złożyć momentu najgorszy.
Nie, nie, niebieski i czerwony powinien być. Poczekaj, trzymaj to, a ja będę trafiał już. Trzy, dwa.
Poczekaj, nie! Musisz wstać. Ty na stojąco się to robi.
Tak mi się wydaje i teraz musisz to obrócić.
Ej, no nie da się.
Bo to trzeba siłą nie trafić.
<laughs> Ja teraz stop!
Nie, nie! Oni, oni na płask to rzucają, czyli oni robili tak.
Oni podkręcali jakoś.
Nie, tak.
Tak.
Hmm?
Mi się wydaje, że bardziej tak.
Nie, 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 nie. Oni, mówiłem, nie, oni tak na płask robili, że bum!
No jeszcze. Tak?
Tak. No, coś takiego.
Kurczę. Próbuj. Jeszcze. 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 Mm.
Ale tak, obróciło się, ale nie w tak jak trzeba.
Nie. Uda mi się.
Wydaje mi się, że dobrze, że nie trafiliśmy do prawdziwego Squid Game.
Prawie.
Wow!
Prawie było. Czekaj, załapałam. Kurczę! Było porażki, były wygrane. Sądzę, że kamienie chyba nam naj... Nie, ciastko mi najlepiej poszło. Kamienie, a reszta no...
To nie są nasze gry, zdecydowanie.
Jeśli chcecie więcej takich challenge'y, koniecznie napiszcie w komentarzu, jakie konkretnie mamy zrobić i zostawcie pod tym filmikiem trzy tysiące łapek w górę. A my, słodziaki, widzimy się tutaj. Buziaki, pa! Chyba nie przeżyłam.